Cześć wszystkim, nazywam się DonKokos. Gram z Dominikiem. Dobra, uderzaj. Gram z Dominikiem tutaj w Bile. Będę z nim też nagrywał inne gry. Ale na razie taka sobie gierka. Mam nadzieję, że wygram. Oczywiście łapka w górę. Kurde, <laughs> cicho. Subskrybujcie. Nie wiem, w końcu będą na pewno reflingi w opisie. No i dawaj. To moja druga gra. Drugi raz gram w rundę w tej grze, więc
Pa!
w moją wbiłeś, dzięki. O, jeszcze mi ładnie ustawiłeś.
Proszę. Widzę. Walnij teraz moją, albo tą masz naprzeciwko tą taką czarną.
Aha, no widzę.
Tak, fajnie tak się świeci, nie? No dawaj, strzelaj.
Nie czelam.
Strzelaj. Dziękuję.
Co, dlaczego?
Dziękuję za jedną moją.
O, fuck.
Ty pa, jak mi ustawiłeś.
Jak będzie dużo łapek w górę, będziemy nagrywać z kamerami.
Ale poszło.
Nie no, przegram to. Jest!
Nie!
Jest!
No!
Leciutko, żeby mi się nie przystawiła za bardzo. Tutaj się wbije. Może. I za mocno, tak, no oczywiście. Jak na złość, tak, jak na złość. Wcześniej grałem sobie z przeciwnikiem, wylosowanym oczywiście online.
Ty pa, jak zobacz.
I wygrałem, po prostu wygrałem, a jak na przykład nagrywam coś, to mi po prostu nic nie idzie. No tak to jest chamstwo.
Pa. Pa, twoją.
Dzięki.
Proszę. Ale i tak pozdro, nic nie trafisz.
No nie!
Mówiłem. Ja to wszystko wiem.
Tu jeszcze taka czarna ci została. Tu nie, nie ta! Najpierw tą czarną.
Jest.
No i przegrałem.
Ej, ciekawe, czy teraz się traci TT.
Co?
O matko.
Hajsy? Hajsy?
Nie trafiłem!
No wiem. Ja mam teraz szansę.
Widzę.
Może wyrównam.
Może. <laughs>
No, tak to bywa czasami. No nie traf, nie traf tego, nie traf! No nie!
Dziękuję.
Jeszcze jedna runda.
Możemy.
I gdzie to zaproszenie w końcu było?
Ale słabo rozbiłeś.
Ale, bo ja chciałem leciutko w lewo, ale tak na myszce to trochę tak ciężko.
Nie trafię.
No wiem.
Teraz rozbiję. Rozbiję. Opa, moją se trafiłem. Prawie drugą.
Ja mam połówki.
Ta. Pa.
Pa, nie trafi. A. Nie no, nie mogę drugi raz przegrać.
A jeszcze niebieską trafię. O nie!
Czarna.
Juhu! Czekaj. Nie, co to mi się włączyło?
Zobacz.
Trafię?
Nie!
Nie. Nie no. No kurde, no myślę, że już trafię.
Ej, no gdzie jest piłka? Znaczy bila. No jak chamsko ustawiona.
A, dziękuję. No co ty? Ale trafiłeś.
Ale i tak ty.
A. No ale musi coś być, jakieś podziękowanie chyba, tak? Pa, pa. Nie, nie, no, no.
Nie! Przegrałem! Drugi raz.
Czekaj. Rozbiję se. O nie!
Jest!
Jest, co zrobiłem?
Dobra, i takim akcentem będziemy kończyć. Dziękuję za oglądanie. Nie wiem, prawdopodobnie jutro albo w środę wrzucę kolejną grę, ale tym razem będzie to Mike.